Siema widzu, dzisiaj duży odcinek, bo zagram jeden v jeden na każdą rangę Valorant, oprócz Irona, bo nie mogłem znaleźć. Powiem, że trochę się zaskoczyłem na niektórych ludzi i napiszcie teraz w komentarzu, na jakie rangi uda mi się wygrać. tysiąc lajków, dwadzieścia cztery godziny i odpalam stream na Twitchu, gdzie rozdam pięć razy pięć na P S C. Na Instagrama też możesz wbić, dzięki, pozdro. Ja biorę najlepszą postać w tej grze, nie powiem ci jaką.
Clove, Clove.
Nie, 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 coś lepszego.
Jak oglądałem twoje filmiki z jeden na jeden, to chyba wiem, jaką postać wybierzesz. No!
Dobra.
A to może sobie dam to dwa.
Miałem Immortala nawet w tym akcie.
W odcinku to ja... Ja spotkałem tą Wercie Srelcie, co nie?
O, dawaj na B idziemy. A co sądzisz o Werci Strzelci?
Nie wiem, z nie, ona była w Enemy to.
A, ją rozpoznałeś.
Dosyć dobra była. Nie wiem. Jak... Aha.
A widzisz, gadałem się. Jaką masz rangę w piku?
W piku? Nie wiem, tak szczerze, nie pamiętam. Ale na pewno nie byłem wyżej niż Gold.
Okej. A długo grasz w Valoranta?
Tak z rok, dwa lata temu zajarzyłem, że ogólnie kiedyś w C S A grałem i zauważyłem, że Valorant wyszedł.
E, to krótko.
I tak to...
A to <laughs> trochę się spóźniłeś z tym Valorantem.
Aha.
Jak po dwóch latach strzaiłeś, że jest Valorant, może to był błąd, że go zobaczyłeś.
Nie no, tak szczerze mi lepiej się w Valoranta gra niż w C S A.
Gdzie jesteś?
No a.
O nie! Ani razu ci nie trafiłem?
Jest.
Nie, no to żart.
Udało mi się. Honorowa jest. Teraz mogę już wszystkie przegrać. Nie.
Oj! Ale ty strzeliłeś, nie? Że mogłeś od pleców, strzeliłeś. Ty jesteś mądry.
Wiem.
Do której klasy chodzisz?
Może. Do piątej.
Czyli do gimnazjum za chwilę idziesz.
Pytanie, gdzie ty jesteś?
Oj, prawie miałeś.
No kurde, sto dwadzieścia. Może to błąd, że gram tym wandalem.
Brąza chyba dobrze grasz, mi się wydaje. Flesze zrzucasz, umiesz chodzić.
Jak nie wiem, bo ja ogólnie teraz mam bana.
A.
Kompa wywaliło i przez to dostałem bana.
Ja w Valorancie nigdy nie miałem bana na dłuższy czas. Na dwie minuty miałem, ale dłużej to nigdy. Idziemy na B czy na A, bo znowu zapomniałem.
Nie, ty nie obserwujesz.
<laughs> Czemu rzuciłeś molo? Czemu rzuciłeś ścianę?
Nie. Jesteś na plecach, czy co?
Czemu jesteś na backside?
Daj mi spokój, ty nie stalkujesz?
Czemu jesteś pod heavenem?
A ty jesteś na heavenie, co nie?
Oj, oj, oj.
No kurde.
Dobra, to idę szeryfem teraz.
A co?
Ej! Ja się przestraszyłem trochę tego ulta. Oj.
Nie, co to było? Co ogólnie?
Oj, oj, oj.
Nie.
Było niebezpieczne. Tutaj mogę zginąć. To dawaj na ghosty teraz.
Wchodzę na tą mapę, to idea. Nie fajnie się wchodzi. Widziałem cię.
Ej! No jest git. O nie! Ej, ja wyjąłem flesza, mogliśmy zabić teraz.
Nie, kurde.
Miałem flesza w rękach. Gdzie jesteś? Od mida?
Ej, ja się palę!
Nie.
Ojojoj. A się zacząłem palić jeszcze od twojej ściany teraz na górze. Od mida. Ej, ale mi heada dałeś. Dobra, na B, na B.
Gdzie ty jesteś? Ja nie ogarniam. Kurde.
Dobra, G G. Ale nie było źle, osiem cztery.
No.
Czyli twój pierwszy raz z Valorantem kiedy był?
W dwa tysiące dwudziestym drugim.
To akurat, jak, akurat jak zacząłem nagrywać w dwa tysiące dwudziestym drugim. A dawaj na B. Jeśli możemy chodzić od mida, jak tam chcesz, nie? Tylko żebyś plantował sobie na B. Oj, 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 oj.
Oj.
Idziesz od maina czy od mida?
E, odmienia.
Od mida.
Nie wiem, nie, nie wiem, po co ci to mówię.
Mhm.
O nogach się chyba tylko, tylko waliło.
Czyli tak się bawiłem.
O nie.
O, a już jest dobry wynik.
Music licensing reimagined.
No.
<laughs>
Wszystko. Powtórki z czwartej i piątej klasy.
Dobry jesteś w matmę?
Nie.
Oj, oj, oj. To masz ulta, o Jezu, to ja się boję ciebie. A idziesz od maina czy od mida?
Odmienia. Nie wiem, po co ci to mówię, ale...
No, musisz trzeba plantować.
No gdzie?
No w sajdzie sobie byłem.
Nie, nie mam pieniędzy. No.
Ale kiedyś będziesz miał. Musisz być na dnie, by się odbić. Ja jest chyba w gimnazjum. A, bo ty <laughs> już nie ma gimnazjum. Ej!
Haha.
Ty to sprawdziłeś? Naprawdę?
No jeden na B, drugi na A, trzeci na C.
A to miał być na A czy na B? Na A.
Music licensing reimagined.
Skąd?
Z maina.
No nie wiem, bo ja jestem przyzwyczajony, że jak ktoś chodzi na sajtę, to akurat używam.
O którą tabelkę ci chodzi?
Nie, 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 nie.
Ale nie martw się, jest, jest dobry wynik.
Tyle troli jest. Nie wiem, dzisiaj mnie już te cztery osoby podpaliły.
To prawda.
Artlist dot I O.
Ostatnio, ostatnio grałem z Diamentem, to wygraliśmy i o dziwo nie zamykałem. No, coś w tym stylu. Czemu, czemu mi tak celownik do góry podskakuje?
No bo to jest Phantom właśnie. Dobra, jeszcze dwie rundy zostały niby.
Ogólnie, ogólnie lubisz mieć dziewczyny w teamie, jak grasz?
Music licensing reimagined.
Często nie myślą. Ja też nie myślę, ale...
Ale...
O nie!
Gdzie idziesz? Do maina czy od mida?
Yy, od maina.
A ja zagrasz ze mną jeden na jeden i zobaczysz.
I G G. G G. Tylko żebyś plantował na B, nie?
A można, a można lurkować?
Tak. Myślałem, że pójdziesz od mida, nie? No dobra, na, dawaj. Och, i co tam, gdzie jesteś?
Spokojnie, spokojnie.
No gdzie jesteś? No, <laughs> no podziel się tą informacją.
Wszędzie.
Ale jestem słaby przecież.
Dobra.
Co dobra?
Dobra, da, spokojnie, spokojnie.
No tak, no to dopiero eko. A co miałeś w piku? Teraz może trzy golda, nie?
Yy, w piku ogólnie to miałem Ascendanta, Ascendanta, nie?
Aha, czy, aha.
Ale była taka, była po prostu zrezygnowałem z Valoranta i powróciłem i teraz gramy gówno.
Czy może być niebezpieczne? Jesteś takim fake golden trochę, na moim poziomie.
Dobra, ty!
No co?
Dobra, bym powiedział niemiłe słowa, bym powiedział niemiłe słowa, ale dobra.
No co? Ale to jest czemu?
Po prostu...
Tu... Oj, trochę przestraszyłem teraz.
Ojej.
No co, no stary, no jesteś gówniankiem trochę, nie? Fajny dasz.
Czy, czy ty od mida poszedłeś?
Yy, tak, od mida, bo byłem pewien, że pójdziesz od mida teraz.
Ci aż takim klocem nie jesteś. Co ty człowiek robisz? Jak mnie tam nie ma w ogóle. O kur... No. Dobra.
A byłeś za tą, byłeś, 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 byłeś?
Było miło.
Za tą ścianą? Za screenem?
Nie.
Nie?
Po prostu siedziałem, no, po prostu siedziałem sobie w rogu.
A.
Schizofrenię masz.
Dobra, to już kończmy to, co? Oj, ale teraz sto pięć minus, unlucky.
Oj. No.
No G G, na co chcemy, no. I se wybieramy side'y, na które chodzimy. Też mi się chce spać już raz ósmy, nie? Na Sky? Na Sky jeszcze nie grałem chyba nigdy, jeśli chodzi o jeden v jeden. Może być ciekawe. Dobra, chodź na B. Ty co miałeś w piku?
Ja?
No.
Diamenta trzy. O kurwa.
No było blisko, nie?
I do ilu gra?
Dobra, to może na teraz, co?
Kurwa.
Oj, to było niebezpieczne, to miałem...
Ja swo- nie, ja swojego jeszcze flasha dostałem, ja miałem dwa flesze naraz.
<laughs>
Nie, gdybym tym z flashem lepiej zakręcił, to może wtedy. A tak to siebie zblindowałem, potem jeszcze dostałem blinda od ciebie i...
Oj, ty tak szybko... Oj, oj, oj!
Ja pierdolę.
O, o, o Boże, co?
Ty, on się tego nie spodziewałem, ty.
Ale jaką kierę puściłem, człowieku. Ja powinienem tą rundę przegrać. O Boże, co tu się stało?
Nie, ja byłem pewny, że ty do sajtu będziesz biegł.
Ale gówno.
Mam twój trop.
Nie!
Bo.
Kurwa, kosę mi wyjęło. O kurwa. O kurwa.
Ajajaj.
Jak ty sobie myślałeś?
O nie, ale...
Nie.
No G G.
Ja bym zagrał taką śmieszną postacią. Nie ma za że ja wchodziłem, a mnie Oskaros.
A dobra, idziemy.
No tak.
A ty dobra, otyka. <laughs>
<laughs>
Okej, tak się bawimy. No dobra.
No a.
Pytam się, no nie miałem tego.
Heaven, pod heavenem. Pod heavenem. No śmieszna jest ta postać, tak szczerze. Nie! W- Wyciągnąłem pistolet! Nie potrafię. Ja, ja chcę cię zoutplayować, a nie, ale się gubię sam jakby z umiejętnościami.
Okej.
Oj, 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 i co teraz? I co teraz?
Ajajajajaj.
A, zobaczę. No i gdzie jesteś?
No cię nie ma na bidzie.
Nie ma mnie na midzie.
Do spania, do spania. Ajajaj.
Nie wiem.
Ajajajajaj. Gdzie jesteś?
Wiesz. Ja w markecie.
Tak? To strzel.
Mhm. Nie. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ja...
<laughs> Ale strollowa.
I co, i co?
Tam trzy nadal, tak?
Tak, Senon trzy, no.
A co ty byłaś, ty byłaś u Senego?
Byłam u Senego. Yy,
A co, są, co sądzisz o ludziach, którzy cię wyzywają?
Uważam, że po prostu oni nie są w stanie wbić takiej rangi.
Wszystko.
To niezłe kurwa B.
No i do widzenia, nie? Miał być na B, a ty idziesz na mida. Ale wszystkie triki doz...
Ty też poszedłeś na mida.
No bo wszystkie triki dozwolone.
Nie kłamię, ja nigdy nie kłamię.
Tak? Uj!
No dostałem.
Uj! Uj!
Boże.
Unlucky chyba, tak samo jak w meczu, jak, tak samo jak w meczu Senego, co nie? Po prostu nie masz szczęścia. Teammateci źli.
Wejci tylko za dużo rozmawiali.
A tutaj też za dużo gadają?
<laughs> No, mój teammate dużo rozmawia akurat. Nie dajesz. Kurwa, naprawdę.
No co? No, stałem w miejscu teraz, dałem ci forę. Nie klikałem nic.
O, słyszę cię.
O Boże. Ja wszedłem w twojego stuna. Wydaje mi się, że jak na Ascendanta trzy to w miarę dobrze mi idzie.
Byłam przez chwilę.
A ty teraz... Ej! Ale timing!
Hoj! Wnerwiłam się!
No.
Kurwa!
No nie!
O,
No!
no stunie.
<laughs>
To mi się nie chciało iść. O! Nie, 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 nie.
Nie no! <laughs> Ale...
Nie latałem, jak do mnie strzelałeś, nie latałem.
Naprawdę.
Dobra, tą rundę trochę oszukałem, to ci mogę oddać. Pikuj co chcesz, ja biorę sobie Feniksa. Tak jest, tak jest, tak jest.
Najbardziej.
Po ataku jest troszkę...
Tak jak... Ah, słyszałem, kurde, jak machnąłeś kosą.
Słyszałeś? To słychać?
No słyszałem, jak machnąłeś kosą. No słychać, słychać jak machasz kosą.
No co ty gadasz?
No tak, my...
No kurw...
Idzie, możemy się duelować. Że ty, ty, ty masz flesza, a ja nie. No właśnie.
O nie! O Boże! Co ja zrobiłem?
Dobrze mi się bawisz?
O nie!
Sobą? Już ty dawno zaplantujesz to.
Mam, mam, mam. sto trzydzieści dziewięć? Nie!
Okay.
Nie, kurw!
O, dostałeś ty.
Na operatora wziąłeś. Zasady znasz? Obok side'u. A wejdziesz tak trochę w side?
Uff.
Ja miałem klasika. Oj.
Uff. Wtedy mam problem.
Kur, zawsze C T ma przewagę, zawsze, bo ty sobie czekał. Ile tego masz? O kur...
<laughs>
Oj, oj, oj. Dobra, zmieniam drużynę. O, ty przyszedłeś za walla? To prawie mi się ammo skończyło.
A myślałem, że sobie zbiorę normalnie.
Ue.
Ło.
Ej, jak ty nie...
Nie dostałeś nic?
Dostałem, dostałem. Ej, co to?
O nie! Tak jest, tak jest.
Ej, no po headzie. O, chyba dostałeś, co?
Mhm. Oj!
<laughs>
Dobra, G G.